Siema mordeczki, Łozdóbka z tej strony. Łogolony, łogolony. Słuchajcie, mordy moje kochane. A, tutaj tatuaż miałem robiony, no nieważne. Słuchajcie, mam kolejny pomysł dla Wojtka Goli. Nie, nie, nie grzywka taka pedalska, po prostu wyszedłem z wanny, mordy, kurwa, nie przypierdalać się zaraz. Nie no, żartuję. Wojtuś, mam dla ciebie zajebisty pomysł. Stand up, stand up, ale... Yy, nie stand. Step up. Kurwa, popierdoliło mi się. Chodzi o, o to, że się dopierdala ludziom i jeszcze im za to się płaci. Zajebiste to jest. Yy, Tomasz Kołecki jest zajebisty chyba. On, on tak z Andrzejem Dudą miał tam stand up. O, stand up, no. Słuchaj, a tak poważnie, żarty żartami. Yy, mam pomysł. Zróbmy roast Wojtka Goli. Tak to się roast nazywa. Czyli zaprośmy Isamu, Rafoniksa, Daniela Megi. A nie, on chyba siedzi. Jak wyjdzie. Albo niech da transmisję yy, z celi i ten. Chyba mu poz- pozwolą. Łozdóbkę, Adriana Polaka, Ferrariego. O, postawimy koło siebie, to sobie szybko wyjaśnią. Dawida Koksa. Dawidek, kurwa, znajdźmy tego typa, tak na marginesie. I zróbmy takie, że jeden drugiemu będzie cisnął, czyli wytykał mu wady, nie? Wyobrażacie sobie, jakby Casio cisnął do Ambro na przykład? Albo Boxdel do W G? Ja pierdzielę, Wojtuś, zrób to, bo to będzie zajebiste. Ja mogę doprowadzić. Zgłaszam się na prowadzącego i zaraz hejty. A ty nic w życiu nie osiągnąłeś, w ogóle nic w życiu nie masz. W ogóle jesteś pierdolnięty. Tak, jestem pierdolnięty w tym zajebistym waszym Matrixie. Ju.